Doszedłem do wniosku, dużo pracy przede mną, muszę wziąć się za siebie, nie inaczej kolego, idę do psychologa, trzeba specjalisty pewnego, który ułoży głowę wyleczy z myśli depresyjnych. Nie chcę ulicznych myśli, złych chwili, gdzie byliśmy, chcę widzieć cały czas u nas uśmiechnięte minki, nie chcę nikogo krzywdzić psychicznie, bo sam jestem, będę szczery, że czuję się przez to nie najlepiej, czas mnie goni, kocham swoją kobietę nad życie, teraz liczy się każda chwila, dla mnie bezgranicznie, mam nadzieję, że przebaczysz mi moje roztargnienie. Jak mam być szczery, to nie potrafię, kotek, żyć bez ciebie. Przepraszam za wszystko, zrozumiałem wiele, ile ty mi pomagasz, ile daję od siebie. Obiecuję się zmienię, jestem pogubionym dzieckiem, bez pomocy specjalisty się tutaj nie obejdzie. Przepraszam za wszystko, zrozumiałem wiele, ile ty mi pomagasz, a ile daję od siebie. Obiecuję się zmienię, jestem pogubionym dzieckiem, bez pomocy specjalisty się tutaj nie obejdzie. Piszę wersy również nocą, są znacznie warte, one nie zatną jak dawniej Titanic, bracie. Zakochałem się w tym mimo młodego wieku, opisuję to, co czuję, choć nie zawsze mi do śmiechu. Chcę się zmienić, nie chcę już pisać o ulicach, teraz na bitach usłyszycie dojrzałego Krzysia. To jest ta chwila swoich przemyśleń, nowych stwierdzeń, aby zadbać o siebie i to, co jest najważniejsze. Teraz czuję się jak alpinista, chcąc zdobyć szczyt, zacząć od nowa, totalnie zmienić swój życia byt. Jest ktoś, kto mnie kocha i chce dobrze dla mnie, wiem jak muszę działać i obiecuję poprawę. Patrzę na zegarek, ile czasu straciłem, kochanie. Myślałem, że dam radę i prawie się wycofałem. Dziękuję, że dbasz o mnie, jesteś cały czas przy mnie. Przepraszam za siebie, kocham cię nad życie. Przepraszam za wszystko, zrozumiałem wiele, ile ty mi pomagasz, a ile daję od siebie. Obiecuję się zmienię, jestem pogubionym dzieckiem, bez pomocy specjalistów się tutaj nie obejdzie. Przepraszam za wszystko, zrozumiałem wiele, ile ty mi pomagasz, a ile daję od siebie. Obiecuję się zmienię, jestem pogubionym dzieckiem, bez pomocy specjalisty się tutaj nie obejdzie.